Cześć wszystkim, witam was, tak jak dobrze widzicie, w kolejnym odcinku Sherlocka Holmesa kontra Kuby Rozpruwacza. W końcu zebrałem się do tego, żeby wrócić do tej gry, która jest moim zdaniem świetna. Aczkolwiek nie miałem ostatnio czasu, żeby w nią grać, bo zająłem się 10 tysiącami różnych innych projektów, które zajmowały mi dość sporo czasu, ale już wróciłem do Sherlocka Holmesa i mam nadzieję, że teraz plan jest taki. Będę planował zakończyć wszystkie serie, które rozpocząłem, żeby zabrać się dopiero za kolejną i za nową serię. Zacznę od zakończenia Sherlocka Holmesa, ponieważ jest on... O, poczekajcie, to jest chyba, no właśnie.
So, you little jackanapes, you want to ride on the big whirly?
O mój Boże. <laughs>
Another day, perhaps, ma'am.
Ale ona jest obrzydliwa. <laughs> Oh, fuck. O, widać jej pod... O mój Boże, mój.
As a matter of fact, I would like to know if a chap I know called Squibby happens to be in this police station, and how many policemen are in size.
O Jezus Maria. Ale ona jest... <laughs>
Information. Yes, but time is money for me, you know.
No, tam jest
Here are a few guineas. So, Squibby.
I'll tell you everything that I know, my ducky.
kaczuszko, czyli nic.
Nothing. <laughs> I know nothing about whether Squibby is there, and I don't give a damn. The bobbies don't whisper sweet nothings to me, like the girls in the nice places.
No świetnie zrobiona animacja brzucha. O tak, to jest kobieta, z którą Holmes mógł się zabawić.
Now get lost before I get all worked up.
Pryszczaty dekolt.
Hey, if you have something to offer to a lady, I could tell you a little bit more, maybe.
Do widzenia.
I'll be back.
You do that.
No mój Boże.
The girls from the nice houses. That monster. Oh. Danny must have been referring to establishments like Miss Bella's that Watson told me about.
Czyli pójdziemy do panny Belli. Spójrzcie na nią. Jezus Maria, wygląda trochę jak żaba. Jezus Maria, ma owłosioną klatkę piersiową. Wow, dobra. Fuj. I pójdziemy sobie w takim razie Whitechapel i do burdelu.
Fine. I have to go to the brothel.
Burdelu. Do burdelu. Do burdelu. I tak, może w tej sesji nie skończę tej... O, dobra, moment, jeszcze chwilę.
Good evening, Lucy. Do you remember me?
Mr.
Lucy, Holmes, wi, wi, wi.
Holmes, come in. You're strangely dressed. What have you come to do in the area?
Posterunkowi.
I've come to ask if any of your colleagues, or perhaps even yourself, associate with any of the policemen from the local station.
Certain girls go with police officers, it's true, but Bella would be able to tell you more than me.
Okej, to idziemy do Belli.
Very well, I'll be on my way.
Tak, może teraz w końcu zbiorę myśli. Tak, uda mi się. W każdym razie, postaram się skończyć Holmesa. Może nie w tej sesji od razu, w tej jednej gry, ale jak nie teraz, to następnym razem postaram się spiąć dupę i skończyć tą serię. Bo wydaje mi się, że już chyba niezbyt długa będzie, aczkolwiek zobaczymy. I wracamy w takim razie do gry dalej.
You are a friend of Dr. Watson?
C.
Indeed.
A fine man, your Dr.
C.
Watson. He got me out of a damn business with one of my clients. We gave this bore a lesson to remember, and he's since gone to France, having snagged one of my best girls.
No, uciekł do Francji z jedną z dziewczyn. Pozbawiliśmy jednej z dziwek.
But it's a break from all of her chatter.
Nie!
You're looking for information about the police, is that right? I can't help you there. The girls concerned are busy, and anyway, I don't have the time.
<coughs> Ojej, przepraszam.
What is bothering you so much?
Butelki.
A client left me a case of bottles as payment. It happens all the time. I'm saddled with all this stuff. He told me that these perfumes were the latest thing straight from Paris.
Paryżewa?
Well, I barely smelled the first one when I nearly fainted.
<laughs> Po angielsku mówi Paris, a po polsku przetłumaczyli Paryżewo.
There might be some good ones in there, but I'd have to find out if it's really perfume so that it won't burn the skin off my pretty girls.
Serio? Wow. <laughs>
Madam, I will undertake to tell you exactly which of these products are perfumes if you agree to entrust them to me for a little while. In exchange, I would like to know more about Squibby.
Squibby.
Yes, I know him. We've struck a deal, Mr. Holmes. I'll give you these bottles.
Jesteśmy ratunkiem dla każdego z burdeli w tym. Znaczy dla każdego, dla tego burdelu.
I will need a book to help me identify Miss Bella's perfume. I believe the bookshop on Glenworth Street, not far from Baker Street, has just reopened. Let's go and take a look.
Okay, let's go and take a look. Let's go and take a look. Księgarnia Barnesa. Idziemy do księgarni, znajdziemy sobie parę książek. Pa, pa, pa. Porozmawiamy z panem Barnesem, bo to pewnie jest pan Barnes, który wygląda dokładnie jak ten pan z
Hello, sir.
Hello, are you the new bookseller in the neighborhood?
motelu.
Yes, my name is Barnes. You're one of my first visitors. Welcome. What are you looking for?
Książki o perfumach.
I'm looking for work that can help me identify perfumes, a book that deals with vegetation and its possible uses in the domain, for example.
To już chyba tak naciągany problem, tak na dobrą sprawę. <laughs>
I would recommend the Encyclopedia Spartica about vegetation. It consists of a reference on the matter. This book is the most complete that there is.
Fine, I will take it.
I'll take it!
But it's just that,
I'll take it! No, wiadomo.
I have no idea where it is. Would you believe that my predecessor classified works by their acquisition date? Nowadays we advocate a thematic classification. However, I am getting down to the task.
You aren't looking for anything concerning the history of the script. I'm fascinated by the subject, and I already have numerous books on the topic.
O, świetnie, że jesteś zafascynowany piśmiennictwem, ale ja potrzebuję książki o perfumach.
It is no doubt very interesting, but I need this book Spartica without further delay.
Fine, fine. I will try to find the acquisition date of this encyclopedia, Mr.
Holmes.
Holmes, Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes.
Ah, fantastic. You are the man for the job.
<clears throat>
Perhaps you could try to find the missing dates. That will buy you some time.
Daty.
There are some dates missing?
Yes, I forgot to mention that detail. The dates were written on cardstock attached to the columns, and there was one date per section. As one goes along, you will see there is no specific order, and certain are missing. I remade the labels, but I don't know where to put them. They're there on the counter.
Are there any other details to know?
O nie, będą się bawić.
The proprietor inscribed a date every 2 years since his arrival in 1864, up until now, that is 1888. He left a note regarding his method of shelving, but I didn't understand a word. I do believe, in fact, that he was a bit mad.
Co 2 lata od 64 do 88, okej.
Well, I will see.
Wszystkie liczby w tej samej kolumnie muszą mieć inne zakończenie. Na przykład zestawienie liczb 80 no, byłoby katastrofą. Daty, których <clears throat> zestawione cyfry po zsumowaniu dają taką samą sumę, nie mogą znajdować się w tej samej kolumnie, szczególnie jeśli wyglądają podobnie cyfry z dat przypisanych do kolumn. 4, 5, 4. <clears throat> Dobra, na razie nie rozumiem, ale zaraz się tym zajmiemy. 4, 5, 4. Dobra.
I must put all of the labels back in their rightful place.
No spoko. Spoko, ziomuś.
I must put all of the labels back in their rightful place.
<clears throat> Dobra, najpierw zacznę od tego, że przeczytam jeszcze raz ten nieszczęsny liścik. Dokumenty, tak. Wszystkie liczby w tej samej kolumnie muszą mieć inne zakończenie. Czyli nie może być tych samych liczb z tą samą końcówką. Daty, w których zestawione cyfry po zsumowaniu dają taką samą sumę, nie mogą znajdować się w tej samej kolumnie, szczególnie jeśli wyglądają podobnie. Cyfry z dat przypisanych do kolumn 4, 5, 4. Dobra. Czyli wydaje mi się, że raz, że nie mogą mieć tej samej końcówki, a dwa, że muszą dawać sumę 8, 9, 15, 23, 2 plus 3, 5, 9, 16, 7, 4, 9 i 10. Nie rozumiem.
Może tutaj coś będzie <laughs> lepiej to wyglądało. 16, 17, 1 plus 7, 8. Dobra, whatever, nie wiem. Szczerze powiedziawszy. Zobaczymy. Jezus Maria, nie to. Przedmioty. Jakie mamy? 1866, 82, 70 i 88. Dobra, zacznijmy powiedzmy od 82. Tu nie może być 82. Tu może być oraz tu może być. Dobra, tu 82 może być. Moment. I teraz tu jest 68, 6 i 4. 8, 6 i 4. 8, 6, czyli może tutaj być <clears throat> to bądź to. Na tej kolumnie. Dobra. Na tej kolumnie może być to bądź to. Wow. 2, 4, 0. 2, 4, 0. Czyli nie może być ani to, ani to. Czy któryś na którejś z tamtych może być szóstka. Tu nie może być szóstki i tu nie może być szóstki. Czyli tu musimy dać coś z szóstką. W takim razie, czyli to. No dobra, mogę to położyć? Maybe w tą stronę. Oj, coś mi się... Uj, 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 mate. Uj. Dobra, czyli...
I must put all of the labels back in their rightful place.
Dobra, już, dobra, kumam. 2, 0, 8, 2, 0, 8, 2, 0, 8, 2 nie może być 0, też nie może być, czyli tu jeszcze może być 8. I już. I już, i już, już. 2, 0, 8. Dobra, i o Jezus Maria, cały czas klikam nie to, co trzeba.
I must put all of the labels back in their rightful place.
70, 0 albo 2. Tak, 0 albo 2 i 0 albo 2. Upsi daisy. To zrobimy może w tym... O Jezus Maria, cały czas klikam nie to, co trzeba.
I must put all of the labels back in their rightful place.
Dobra, to zrobimy może tak i zobaczymy, co się stanie. No Jezus Maria.
I must put all of the labels back in their rightful place.
<laughs> O Matko Boska. Okej.
There, Mr. Barnes, the labels are in their correct places.
Okay.
That should facilitate your classification.
Ale jestem mądry.
Have you found my book?
Yes, what luck it was to meet you.
Książka z 82 roku.
It was acquired in 1882.
I will look for it. Thank you very much. I would suggest that you organize your books quickly. I am in the habit of visiting my local bookstore at least once a week.
You are right, Mr. Holmes.
You are right, Mr. Holmes. Dziękuję, I'm right. Because I'm Mr. Holmes.
A, ja mam chyba znaleźć jeszcze książkę z 82, tak? Tak. Skład perfum określa się często za pomocą muzycznej metafory, opisując współbrzmienie trzech nut, które łączą się w harmonijny akord. Zapachy ujawniają się w kolejności od pierwszej nuty, która wywołuje pierwsze wrażenie, przez nieco głębsze doznania, aż do końcowego akordu zapachu. Jakość perfum zwykle ocenia się według trzech parametrów. Najważniejszy jest zapach, który decyduje o aromacie perfum. Następnie oceniana jest intensywność zapachu perfum. Mają subtelnie muskać nozdrza, ale mogą być wyjątkowo mocne na granicy drażnienia, bla bla bla. Dobrze.
This encyclopedia on plants and spices is just what I need to analyze these so-called perfumes.
<clears throat> Wracamy na Baker Street.
Let's return to Baker Street.
Baker Street. Baker Street. Muszę wyłączyć telefon. Baker Street. Mapa i na Baker Street. Wracamy na Baker Street. Jesteśmy na Baker Street.
I will need my work table.
Potrzebuję mojego biurka tutaj, tu.
I need something.
I need something. Dobra, wiem, czego potrzebujesz nawet. Holmesie? Holmesie, wiem, czego potrzebujesz.
Let's get to work. I must analyze these perfumes.
O nie. <laughs> Jesus, fuck. Jakoś perfum. Dobra. Oj, coś mi się zwiesiło znowu. Dobra, co ja mam tutaj zrobić tak naprawdę? Próbuję kliknąć na to i nie mogę nic zrobić. Woń. Aha. Okej, dobra. Czyli tak.
These shapes represent the smells at my disposal.
<clears throat> Czyli to jest tak, lawenda oraz oliwka do stóp.
This shape represents the essence of the...
Okej, no kumam. Oliwka do stóp oraz oliwka do stóp.
This perfume is ghastly.
Pachnie okropnie. Wiem, Holmesie. Też mi się zdaje, że pachnie okropnie. Dobra. Teraz tak, ten potrzebuje tego oraz tego tu i tego tu. To jest olejek kolendowy, olejek anyżkowy i olejek anyżkowy. Nie, czyli nie to? To może zamiast olejku anyżkowego damy Woń przeciętna, nie, resetuj. Dobra. Czar moczarów. Może to było za wysokie, czyli to musi być albo piżmo, może? Piżmo, tak, piżmo. Piżmo, olejek anyżkowy tu i olejek kolendowy tu.
Excellent. Now, on to the next step.
I ostatnie perfumy, które mamy do rozpoznania, to chyba to, czyli jest to olejek żywiczny, to tu i to tu.
Elementary. Fine. I have to go to the brothel.
<clears throat> Teraz chodźmy do burdelu. Dobra, no idziemy do burdelu, to nie było zbyt trudne w sumie. No, fajna muzyka leci w tle. Teraz dopiero zauważyłem tak naprawdę. <laughs> Teraz dopiero się wczułem w to, że fajna muzyka leci, taka
Fine. I have to go to the brothel.
skrzypieczki ciągle mi... O Jezus Maria. Skrzypeczki sobie w tle tam brzękają. Bardzo przyjemnie. <clears throat> I jak, drogi panie, ustalił pan coś?
So, my dear man, have you reached a verdict?
Tak, ustaliłem.
I have distinguished the good perfumes from the bad, but even the good ones are nothing more than common sense for adolescents.
Who cares? It'll freshen up a few of my girls.
<laughs>
Wait, there's a perfume here called Valerian. What is it?
It's not really a perfume, technically speaking, unless you like cats. It's more of a kind of medicine.
It smells strange. I don't really like it. Here, I can give it to you. And I have some information. Squibby is most assuredly locked up at the police station hereabouts.
Uuu, Squibby ma coś do ukrycia w takim razie.
It would also seem that he's the one who doesn't want to come out.
Ach, ten Squibby. Ach, ten Squibby.
Do you know someone by the name of Danny?
Danny. No.
Danny? Big Danny Nutcracker?
<laughs> O Jezus Maria.
Ah, the one who hates cats.
That's the one.
You're interested in that kind of bird? Oh, be like dipping your biscuit in a pig's trough.
O fuj. Oj fuj. Jesus, co to było?
She's dangerous, a real cyclone, so beware.
Jezus Maria. A. Co to było za porównanie w ogóle?
And her appearance, she claims to adore perfumes.
Fuj.
She'd need this whole box to smell sweet.
Okej, to już wiem, co wystarczy, co trzeba zrobić.
I doubt it'll take much to make Danny cooperate, perhaps by offering her a little gift.
Już wiem, co trzeba zrobić.
Let's go to the police station.
No, połączyć... Nie. Nie. Wiecie, co bym zrobił? Może zmniejszył głośność tej gry? Czy nie? Zobaczę w takim razie, nie, zobaczę po tej sesji nagrywania, jak to mniej więcej będzie wyglądało, jeżeli chodzi o głośność. Jeżeli będzie coś za głośno, to przy następnej sesji nagrywania na pewno to skończę, a przy następnej już bym chciał naprawdę skończyć tą grę. Dlatego będziemy coś tutaj próbować zrobić. Myślę, że raczej nie to powinienem trzymać w ręku. Myślę, że nie powinienem trzymać w ręku nic.
I pogadamy z Dani grubą żuchwą.
You still there, honey pie?
Honey pie.
I'll be back.
You do.
Dobra. Muszę coś zrobić z tymi perfumami, to jest pewne. Aczkolwiek, mówię, no dysza do rozpylacza perfum i waleriana. No to jest coś, co by mi się przydało, tak? Chyba, że może. Walerianę jej damy powrót do gry i tak do niej zagadamy w ten sposób? Z tą walerianą? Tak.
Do you remember me? Would you be kind enough to help me by telling me how many policemen are inside in exchange for this bottle of perfume?
Perfumy!
This is perfume. He's got a funny look on his face. Me, I want a pretty bottle with a button so that I can spray it all over myself.
O, spray all over myself.
Got it?
Yo. Yo, ale ona jest paskudna, ona jest naprawdę paskudna. Jest najzwyczajniej w świecie paskudna. No i co ja mam zrobić z tym? Może z tym jej do niej zagadamy?
You still there?
O, ciacho.
I'll be back.
You do that.
Dobra, no to w takim razie, no powinienem to ja powinienem to jakoś połączyć, tak? Tylko jak? Tylko jak, powiedzcie mi, moi drodzy. No bo wydaje mi się, że to chyba powinno być po prostu tak najzwyczajniej w świecie połączone. Chyba że może trzeba iść do burdelu. Zaraz to zobaczymy. Pójdziemy do burdelu. Pójdziemy do burdelu i może w burdelu...
I have no reason to go that way.
O Jezus Maria. To pójdziemy do sklepu zoologicznego, może w sklepie zoologicznym nam pomogą. <clears throat> To nie?
What can I...
Goodbye.
Goodbye, sir.
Ale zagadamy może do niego z perfumami w ręku, znaczy z tą walerianą. No i coś mi się tutaj znowu nie halo zrobiło. Ja bym tego kotka chciał, no.
What can I...
Nie, nie, nie.
Goodbye.
To może pójdziemy w takim razie do jego brata. Może u jego brata coś będzie, a jeżeli nie, to nie wiem, co mam zrobić, bo no dobra, no chłopski rozum to powinno się kurna łączyć, tak po prostu. A nie jakoś specjalnie wbijać jakieś gówna. Dysza do rozpylania perfum.
Can I help you? Can I help?
Dobra, to w takim razie weźmiemy tą dyszę do rozpylacza perfum. Może on nam pomoże jakoś?
Can I help you, sir?
Nie, nie pomoże nam. Może można Baker Street powinien coś zrobić z tym? Teraz zobaczymy, czy pozwoli nam pójść na Baker Street? Nie, nie pozwoli nam iść na Baker Street.
I have no reason to go that way.
Co my tutaj mamy w ogóle? Hamburg Street. Dobra, Whitechapel.
I have no...
To posterunek policji. Aczkolwiek mówię, no nie wiem, czemu nie mogę tego połączyć w taki sposób, no. No i łącz się! Dysza do rozpylacza perfum. Scyzoryk. Skradzione klejnoty. Może to jeszcze trzeba coś znaleźć. Miłona, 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 przycisk, żeby mogę się spraynąć all over myself. Myself, all over myself. Chyba że czegoś po prostu tutaj może jeszcze nie... O! Jest.
Part of a perfume atomizer.
Dobra. Tak mi się właśnie wydawało, że może to tak być, że to tu i to tu i cacy. Okej, nie dedukcja, nie! Okej. I biegniemy do tej grubej świni. Przepraszam, że tak mówię brzydko o niej, ale no po prostu jest paskudna. To jest jedna z bardziej paskudnych kobiet, jakie kiedykolwiek widziałem w grach komputerowych. Jest po prostu obrzydliwa.
Do you remember me?
Prawdziwe perfumy. O, psik, psik i koty się na nią rzucą.
There ain't much in the station. It was pretty busy, but now there's only one constable, dearie.
Ona się cała psika.
There we are.
No, koty na nią.
Now Danny has been sprayed with valerian, a scent that's irresistible to cats.
O Jezus Maria.
I must create a diversion in the street to make the policeman come out.
Mnóstwa kotów. <laughs> Deszcz kotów.
But I need some cats. Lots of cats.
To the pet shop!
To the pet shop.
<laughs>
I must go to the pet shop.
Był aż zadziwiająco, zadziwiająco podekscytowany tym, że musi iść do sklepu zoologicznego, żeby skombinować od zarąbania kotów, które rzucą się na tą kobietę i ją po prostu zniszczą. Kot imieniem Bird.
What can I...
So, how is Bert doing?
He'll pull through. But he must eat, and I have...
Żarcie dla kota.
And where can we get some cat food?
Hadiman sprzedaje kocią farmę mniej więcej o tej porze przyjeżdża na końcu tej ulicy.
We must find Hardiman. He sells meat for cats.
Może pan na niego trafi.
It's around this time when he passes the end of the road.
Ciągle pokrzykuje pik pik.
Thank you for everything.
Solomonowicz.
So, Holmes, shall we look for the cat food seller? Poor Bert has to be fed and...
Dobra, dla ciebie i dla twoich kolegów. Si. Znajdziemy kogoś, kto robi pik pik. Przyda nam się ktoś, kto robi pik pik. W tą stronę. Pip pip. Pip pip. Jest tutaj pip pip. Pip pip. Dobry wieczór.
Good evening, sir.
Hello, a little kebab for the cat.
Kebabik. Kebabik dla kotka.
These little brats can't possibly all be yours.
Pardon? Oh, no, none of them.
Ah, children, they're our pride and joy, and yet
Kebaby. Daj mi keba.
Do cats really like kebabs?
Kepsa.
they